<coughs> Modlitwa. A słuchajcie, też może powiem, pokażę. Cmentarz. <coughs> Farny Białystok. Wiecie co? Tylko tak, żeby... Tak może odejdę, tu kontener stoi. Co? Tak, czego ten kontener, rozumiem? Co to na, na, na kowida stoi, czy co? Słuchajcie, to wam powiem, że jak szłam, to tam dalej, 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 to wam powiem, że przy grobach, ale się nie godziło nagrywać nawet i pokazywać tego, to hańba, trzeba mi zaufać. Zaufajcie, że mówię wam prawdę, no po prostu miałam taki przypadek. Stoją koło grobu on i ona, nie wiem, para, małżeństwo, kto, jak oni tam się przecież człowiek nie zna, to nie będzie się dopytywał, ale w każdym bądź razie ona jeszcze pali papierocha i położyli na grób te takie modne, no takie, takie jakieś takie teraz, no kiedyś to były Walkmany, no radio, a to, to, to takie modne radio, radio takie okrągłe, podłużne, okrągłe, takie to grające. Słuchajcie, muzyka taka świecka, a bębni jak nie wiem, no ja sobie myślę tak, ale ja w spokoju. Ja, ja podchodzę, ja, ja rzeczowo i grzecznie, delikatnie, w bardzo dobrym nastroju, spokojna, opanowana. Idę w drodze, jestem, modlę się, odmawiam różaniec i ja, słuchajcie, podchodzę do nich i mówię, ale proszę Państwa, tu jest cmentarz, Ziemia Święta. Mówię, tu muzykę trzeba wy- wyłączyć, ściszyć, no coś w tym sensie im powiedziałam. A ja mówię, a pani jeszcze pali papierosa. Mówię, to jest profanacja ziemi cmentarza, to jest miejsce święte. Ona to się tam do mnie obruszyła, idzie sobie pani, coś tam, coś tam, ale on to nie. On to się grzecznie do mnie bardzo zachował, no i tak rzeczowo i tak przytaknął mi we wszystkim, automatycznie muzykę ściszył. No i ja poszłam sobie, ja mówię, no ja, ja tylko państwa upominam grzecznie i kulturalnie. No i ona tam się już tam coś tam sobie pod nosem, a on tak głową kiwnął i że rząd zrozumiał, przyjął do wiadomości i, i się dostosuje. No także widzicie, co, co się dzieje też na cmentarzach. Ale będzie wiosna, niebieskie niebo, słuchajcie, i pięknie gra, pięknie bardzo gra, znaczy gra, nie gra, tylko o, ćwierka, nie? Ptak. Coś pięknego.